Witam w kolejnym odcinku Poradnika Kopacza. Dzisiaj porozmawiamy sobie o kapslach. To jest temat, który nurtuje wszystkich z nas i doprowadza do szału i do pasji. Czy na plaży, czy w lesie, czy na polanie można trafić na niezłe plantacje kapsli. I tutaj ważną rzeczą jest, którą każdy kopacz powinien umieć rozgraniczyć. Kapsel kapslowi nierówny. O co w tym chodzi? Są kapsle typowo od butelek, na przykład od piwa, ale są także, które są zmorą i nazywane są w naszym języku polmosami, typowe kapsle nadkręcane, które są od butelek od wódki. I teraz jest pytanie, jak sobie radzić z czymś takim, kiedy trafimy w jakąś totalną epidemię, a w poprzednich odcinkach mówiłem, że pod takimi kapslami mogą być monety, że nie należy się tym sugerować, bo warstwy śmieci są z latami i no niestety może się okazać, że to miejsce jest warte przeszukania, ale niestety ktoś przez ostatnie dwadzieścia trzydzieści lat nasypał masę kapsli. Wszystko jest to kwestia urządzenia, jakie posiadamy. Jedyne urządzenie, które znam na rynku, które w stu procentach radzi sobie z polmosami, czyli z najtrudniejszą rzeczą, bo jeśli chodzi o zwykłe kapsle butelkowe, to mamy Garretta T Pro, mamy M X Sporta, jest parę innych maszyn, których nie będę teraz wymieniał, które radzą sobie specjalnie, specjalnie sygnalizując taki kapsel. Na czym to polega? Taki kapsel ma zawsze jakąś domieszkę żelaza i jego sygnał na krawędziach jest przełyma-, przełamywany. Co to znaczy jest przełamywany? To znaczy dostajemy niski, wysoki ton i niski ton. E, Rutus Alter także świetnie radzi sobie z kapslami, to trzeba mu przyznać. Jeśli chodzi o kapsle cały czas butelkowe, takie zaciskane, nie nakręcane, to pokazuje e, na wykresie, na hodografie, ten hodograf jest rozmazany totalnie. I wtedy, wtedy wiemy, że to jest kapsel. Spectra White S A e, radzi sobie świetnie z kapslami i idealnie radzi sobie z polmosami. Jest nawet taka opcja jak e, Bottle Caps Reject i to pozwala na takie ustawienie tej opcji, że im bardziej dajemy większą wartość tego parametru, tym bardziej sygnał jest w kanale dynamicznym zniekształcony. I tak naprawdę Spectra jest najlepszym wykrywaczem, jeśli chodzi o sygnalizację kapsli, no natomiast też ma swoje wady. I co zrobić, czym się sugerować i jak sobie radzić w przypadku innych sprzętów? Przede wszystkim bardzo ważną rzeczą jest to, że cewki typu D D w przeciwieństwie do koncentrycznych gorzej radzą sobie z kapslami. Dlatego warto mieć cewkę koncentryczną i to może być w naszym wypadku rozwiązanie. Kolejna rzecz, o której powtarzam w różnych odcinkach, to są słuchawki. W słuchawkach jak mamy wycięte dźwięki, to słyszymy wszystkie niuanse i często ten sygnał minimalnie się załamuje w różnych maszynach. W przypadku kapsli butelkowych. W przypadku e, polmosów sygnał jest mocny i często ten mocny, wyrazisty sygnał to jest duży przedmiot, czyli to jest kapsel typu polmos. Można podnosić cewkę. Jeśli ten sygnał będzie długo się utrzymywał, to jest wysoce prawdopodobne, że mamy do czynienia z polmosem i to jest metoda do sprawdzenia. Natomiast e, Nie ma jakby innych specjalnych metod poza linią audio i poza paroma maszynami, które wymieniłem, które pozwolą Wam walczyć z tymi kapslami. To nie jest niestety łatwa sprawa. Jeśli znacie jakieś inne metody, które pozwalają oddzielić kapsle i od wódki, i butelkowe w jakiś sensowny sposób, to piszcie pod tym filmem. Jeśli chcecie, żebym poruszył jakieś inne tematy, także dołączcie swoje komentarze. Do usłyszenia i zapraszam do subskrypcji moich odcinków.